Cześć! Witajcie, to PatrykPasjonatGier. Witam was w dziesiątym odcinku z gry Indiana Jones i Wielki Krąg. Oczywiście na P S pięć, wiadomo, po polsku. Ży-, życzę wam miłego oglądania i teraz wam wytłumaczę w skrócie, co ja właśnie robiłem w dziewiątym odcinku, na czym też zakończyłem ten poprzedni odcinek i co, i co planuję w tym dziesiątym odcinku zrobić. W dziesiątym odcinku chcę jeszcze zrobić tu te dwie misje poboczne, data do zapamiętania e, i Sekret olbrzymów. No, a w dziewiątym odcinku, oj, bardzo dużo misji pobocznych zrobiłem. E, I jeśli ktoś nie oglądał tamtego odcinka, to polecam go nadrobić.
Qualcosa non torna.
O, o, odblokowałem i otworzyłem, to fajnie, ale on tutaj wejdzie. Chyba że nie. Udało mi się. Dobra, e, e, już jestem tutaj na miejscu. Okej. Wy, wy, wybaczcie mi to, trochę się tam, e, z-, zakręciłem.
Mm. Forse è di nuovo il gatto.
No i wiem jak... E, i znam tutaj szyfr do, do tego tutaj, o dobra. I tutaj szyfr jest, e, taki. E, sześć,
Davvero molto strano.
trzy, osiem, zero.
To jest to.
Tajemnicza notka. Proszę, macie to do przeczytania.
List z wyższego szczebla hierarchii.
O, widzicie, udało mi się, y, ukończyć tę misję poboczną, data do zapamiętania, a leki w Watykanie. O, weź.
No dobra. Teraz to ja się muszę udać do... E, tutaj, o, ogólnie wróć do Antonia, bo już tutaj z... udało mi się sfotografować te wszystkie inskrypcje. Dobrze, to ja tam do niego wrócę. O, zdjęcie inskrypcji.
Nie wierzę, Indy. Znalazłeś wszystkie inskrypcje. O!
O, ścieżka e, e, Juni, e, czy Juni. Sfotografuj wszystkie inskrypcje w Watykanie i wróć do Antonia. Jej, super.
Gdy przenosiłem biednego Crescenza, znalazłem jeden z tych dziwnych artefaktów. Pomyślałem, że zechcesz go mieć.
O, starożytny artefakt. Dziękuję.
Wyraz mojego uznania.
Osobliwy, ręcznie rzeźbiony kamienny przedmiot o prehistorycznym pochodzeniu.
Na pewno będziesz wiedział, co z tym zrobić.
Kto to stworzył?
Aha, ja mam to pokazane, gdzie są te butelki. Dobra, to jeszcze te butelki będę musiał e, znaleźć. Dobra, te, e, znaleźć butelki z lekami w Watykanie. A, dobra. Jeszcze to będę chciał oczywiście to zrobić, lekarstwo dla wszystkich. O.
Un pochino a sinistra, quasi.
Padre Antonio ci è stato di grande aiuto.
Un filo a destra.
Già, pensavo che
O, o. Ja tam muszę wejść, prawda? O, o. No dobra. Muszę wejść tutaj. Powolutku, Indy. Dobra. Bo teraz ja się tam muszę udać, tak, dobra.
No, no tak, to, to tam będę musiał się udać. O, rety.
Ancora un pochino.
Dobra, muszę wejść tutaj.
Qualcosa non torna.
O, teraz wznowiłem nagrywanie. Okej, dobra, butelka z lekiem, fajnie. O, i tutaj jest mundur czarnych koszul. I klucz czarnej koszuli, o. Super. Zarąbiście, bo będę mógł się tam dostać. Aha. I też mogę też się przebrać. I to oczywiście wam chcę pokazać. O, mundur czarnych koszul. Wow. No teraz to oni nie będą mnie w końcu atakować. A ja będę mógł się skupić y, na poszukiwaniu tych butelek y, z lekami w Watykanie. Tędy. No tak, wymaga stroju kapłana. No tak, będę musiał tutaj non stop strój kapłana, dobra.
Salve Regina.
No tak, i teraz mogę przejść.
Disprezzare le mie preghiere. A te Eccomi, sono la serva del Signore, avvenga di me quello che hai detto. E saremo degni delle promesse di Cristo.
Che succede?
Beh, avevo promesso a mia madre che le avrei mandato una
Salve.
Bóg z tobą.
Buongiorno, padre.
Comincio ad avere fame. Sai cosa ci vorrebbe? Uno di quei cornetti da leccarsi i baffi dello chef Giovanni. Mm, non darmi false speranze.
To udało mi się wejść tutaj. O, super, zarąbiście. Dajesz, Indy, dajesz, dajesz. No spokojnie. No to chyba tutaj, o. O, dobrze jest. No dobra, myślę, że sobie jakoś poradzę. Uwaga. Trzeba się z nimi e, rozprawić.
Nie tak prędko!
O, i teraz sobie się przebiorę. Oj.
Non hai...
Odbijam!
Trzymaj się z dala, koleś!
Buongiorno, soldato. Eh? C'è qualcosa che non
Szybko idzie.
O, to tutaj była kolejna butelka z lekiem. O, dobra. I tutaj sobie odblokuję. Fa- fajnie te drzwi. Super zarąbiście. E, błagam, Indy, uważaj.
Mi sa che mi sto ammalando.
O, to chyba tutaj. Tak, tutaj. Super. O, i kolejna butelka z lekiem gdzieś jest blisko. O! Nie, nie, nie. Co ja wyprawiam? Na pewno nie, nie tutaj. Eee, może tutaj? Tak. Mało brakowało. Spokojnie, Indy.
Ehi là!
O, kolejna butelka z lekiem. Aj, dobra, już wiem, gdzie ja się muszę udać. Tam, gdzie byłem poprzednio. Dobra, to tutaj e, zrobię pauzę i za chwilę wznowię nagrywanie. Okej? No, no dobra, już jestem tutaj na miejscu i widzicie, nie, nie atakujmy, tylko ten jeden e, tak na mnie się dziwnie patrzy.
Buongiorno, soldato.
O nie!
Dałbyś już spokój!
No i po mnie, bo niestety tamten mnie rozpoznał. Ajajaj. Dobra. Spróbuję jeszcze raz. Bo może tak tędy, o, może najlepiej. O, i mam ten klucz czarnej koszuli. O nie! On to zobaczył. O, dokładnie, do środka. <laughs> To było śmieszne. Naboje do, e, rewolwer, do rewolweru, o, super.
Buona giornata, camerata. Ehi, non è divertente. C'è un soldato! È a terra!
Cos'è stato? Salve, camerata. Darò un'occhiata.
Soldato a terra!
O, żo- żołnierz padł, o nie. Najgorzej, tylko żeby na mnie się nie popatrzył, błagam. Szukajcie go. <laughs> Tutaj mnie rozpoznał. O rany, dobra. I wiecie co, to, to ja się tam udam. Już do tej, tam blisko tej fontanny ogólnie, to tam się udam. O i na spokojnie sobie tutaj z-, zakończę sobie ten odcinek i oczywiście wiadomo, będę go musiał zmontować i to bardzo porządnie, bo e, tutaj też tak trochę kręciłem się w kółko i ogólnie to te najważniejsze misje już poboczne zrobiłem. E, a te notatki terenowe to nie, to ja, ja tego nie będę tutaj robił, albo zagadki starożytnych, nie, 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 to już podziękuję, ale, ale, ale zrobiłem i tak już bardzo dużo misji pobocznych. No, pozwólcie, że tutaj sobie zakończę ten dziesiąty odcinek z Indiana Jones i Wielki Krąg, oczywiście na P S pięć, wiadomo, po polsku. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka, zapraszam do obejrzenia kolejnych odcinków z tej gry i innych serii na moim kanale. Widzimy się w następnych odcinkach z Indiego. Ja wam życzę miłego dnia. Pa, pa, do zobaczenia. Pa, pa. Pa, pa.